Jak zwykle staramy się przygotować jak najwięcej atrakcji dla przede wszystkim mieszkańców, tak? Na etapie jesteśmy teraz rejestracji wolontariuszy, do czego serdecznie zachęcamy, zapraszamy. Dodatkowo sztabowe puszki stacjonarne też już można rejestrować, one będą kwestowały od 12 listopada, już można je fizycznie zgłaszać, więc one mogą już kwestować. Także już jesteśmy na takim bardziej dynamicznym rozwoju kolejnego finału.
Jak wygląda, jeśli chodzi o wolontariuszy? Jak mogą oni się zgłaszać do Was?
Przede wszystkim najlepszą opcją dla nich jest strona iwolontariusz.wośp.org.pl, bo tam mogą zrobić to bezpośrednio z domu, u nas później tylko podpisują oświadczenie wolontariusza. Mogą też to zrobić w punktach stacjonarnych, które mamy umieszczone w EBE Pizzerii i drugi jest to na Piłsudskiego 9 w firmie, która zajmuje się ubezpieczeniami. Tam spokojnie mogą sobie przyjść, wypełnić formularz, dołączyć swoje zdjęcie i wtedy zostają zarejestrowani już u nas.
Dobra, co czeka takiego wolontariusza, jeśli chodzi o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy?
Przede wszystkim dobra zabawa, przede wszystkim niesienie uśmiechu, radości z tego, że może pomagać. No to są chyba takie najgłówniejsze aspekty, tak? Pomaganie, które gdzieś tam w jakiś pewien sposób wpływa na pozytywny nastrój tego wolontariusza.
Tak naprawdę Bełchatów pokazuje, że młodzieży chętnej do tego, żeby w ten sposób się zaangażować, nie brakuje. Jak wyglądało to na przestrzeni lat, jeśli chodzi o wolontariuszy?
Zdecydowanie nie brakuje nam, że tak powiem, młodzieży. Za każdym razem zgłaszamy około 300 wolontariuszy. Listy te bardzo szybko nam się zapełniają, dlatego też tutaj jest nasz taki apel do tych wolontariuszy, żeby nie czekali na ostatnią chwilę, bo później dostajemy 100 tysięcy maili, telefonów, że ktoś chciałby dołączyć, no ale niestety my też mamy ograniczony czas na to, aby przygotować już pakiety startowe dla wolontariuszy, więc apelujemy do nich, żeby robili to jak najwcześniej.
A możemy już tak trochę uchylić rąbka tajemnicy, co nas czeka w tym finale WOŚP?
Na pewno finał się odmieni. Będziemy mieli standardowo strefę muzyczną, tak? Będzie ona zróżnicowana. Rap, hip-hop, trochę muzyki rockowej, trochę muzyki disco polo, tak żeby każdy mógł coś znaleźć dla siebie podczas tego wydarzenia. A oprócz tego, no w tym roku mogę jedną tylko rzecz zdradzić, że będziemy budowali potężny tor offroadowy. I to będzie cała impreza będzie na terenie Galerii Olimpia. Tor offroadowy to będzie cały ten potężny parking, który jest na Brico.
Pogoda wam nie będzie straszna.
Oczywiście, że nie. W różnych warunkach graliśmy, przede wszystkim liczy się pomaganie, tak? Więc graliśmy w różnych warunkach, różnie bywało, ale tak jak widać, tak jak nam nie przeszkadza, tak samo i mieszkańcom nie przeszkadza, aby przyjść, wspólnie z nami się bawić, kwestować i pomagać.